Siema widzowie, witam bardzo serdecznie na moim kanale i słuchajcie, chciałem z wami porozmawiać na wstępie, zanim wejdę do firmy i zanim z chłopakami się spotkamy, o tym, co się dzieje aktualnie, dlatego że ej, co to kurna jest? Ty, co to miało być? Coś wychodzi z kanalizacji! Co to jest? Ej, czy wy to widzicie? O co chodzi? Ej, albo mi się wydaje, albo to jest gigantyczny szczur. Szczurami zajmuje się Wiktor na kanale, tak więc witam was na kanale Wiktora, widzowie, wychodzi na to. Co to ma być? Taki wielki? Przecież to on jest wielkości człowieka. O co tu chodzi, widzowie? Dobra, on idzie w stronę naszego domu, idę za nim. Zostawił tak normalnie otwarte? Biegnę za nim w takim razie. Muszę zobaczyć, czy on przypadkiem nie idzie do naszego domu. O kurna. Ej, już myślałem, że na mnie spojrzy. Co jest grane? Idzie do naszego domu. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że on zaraz wejdzie do naszego domu, więc dzwonię już po chłopaków, bo sam sobie nie będę radził z tym szczurem.
Dobra, widzowie, ogólnie jesteśmy na tropie Serbian Lady i patrzcie, co znaleźliśmy. Wpisałem w necie, gdzie ostatnio widziałem Serbian Lady i mówią, że... Chwila. Zipek? Halo?
Halo? Wiktor!
No stary.
Dawaj szybko do domu. Dawaj, nagła sytuacja.
Jak to?
Szczury w chacie! Serio!
Szczur?
I to gigantyczne szczury.
No dobra, wracamy, Igor, wracamy szybko. Dawaj, jest... Potem tu wrócimy. Elo, dobra, i jesteśmy już na
Dawaj, dawaj.
No.
chacie. O co chodzi?
Ciekawe, co ten Zipek mówił.
Człowiek szczur?
Mi się wydaje, że on to coś tak, nie wiem, prankuje nas albo coś.
Coś taki... Tak, tak.
Jakiś odcinek sobie nagrywa.
Patrz, patrz, patrz. Ej, tak, też tak myślę.
O, są, patrz.
Co jest, chłopaki?
Ja pierdzielę.
Tak po prostu, nie, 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 nie.
No on mi nie wierzy, że... Stary, taki szczur, taki szczur,
Nie,
Ale...
taki, taki, taki.
Zipek, ja ci mówię, to na pewno był dzik, człowiek świniak, co na moim odcinku.
Jaki szczur!
Nie,
Stary, widziałem.
Ewentualnie.
człowiek świniak, stary, po tym jak Zipek go opisuje, dokładnie się zgadza z człowiekiem świniakiem, co porwał ostatnio Igora.
No.
Nie, stary, naprawdę, słowo daję.
Ale to skąd ty go wziąłeś?
Z kanału, stary! Znaczy ja go nie wziąłem, czemu od razu, że ja?
Stamtąd kanał?
Ja po prostu sobie szedłem, patrzę i nagle widzę go.
No bo to ty... Stary, przerwałeś nam misję śledzenia Serbian Lady. Także żeby to było serio faktycznie ważne.
No, jest ważne, naprawdę.
Widzieliście Serbian Lady?
No właśnie byliśmy na tropie, stary. Robiliśmy broń i Zipek zadzwonił.
Aj. Stary, mówię poważnie, wejdźcie sobie i zobaczycie, on jest w środku, ja nie wchodziłem od tamtego momentu.
Ale to on jest teraz w środku.
Tak.
Chwila, on wszedł na chatę.
Minęło raptem...
Tak, wszedł na chatę sobie normalnie, drzwiami, drzwiami, szczur.
I to minęło raptem 20-30 minut.
Mhm.
Ale jaki był taki? No stary, szczury są takie.
No pokazywałem już taki!
Taki szczur!
Był wyższy ode mnie nawet!
Nice, let's go.
Ej, Zipek, to ten?
Jest! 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 Jest!
Nie, to tylko Milo!
To dzik, mówiłem, że to dzik.
Ej, Milo! Milo, widziałeś jakiegoś szczura? Bo Zipek mówi... Znaczy, szczura. Zipek mówi, że...
Tak, szczura, szczura!
Zipek...
Nie dzika, stary, ale to jest on, zobacz jaki dzik.
Szczura!
Nie, ale serio, bo Zipek mówi, że tędy przed chwilą wszedł jakiś człowiek, taki szczur. Widziałeś coś takiego?
Stary, nic nie widziałem.
Jak nie widziałeś? No widziałeś, no!
Zipek to tobie odwala, no.
Powiedz, że widziałeś! Proszę cię, no powiedz, że widziałeś!
Ej, dobra, Zipek.
Widziałeś?
Stary, widziałem! Takiego szczura widziałem!
Nie, no on sobie teraz żartuje, a ja mówię serio!
Tak go do kary wciągnąłem! Zipek to on był w końcu taki czy taki?
Taki!
Dobra, Zipek, a widziałeś kiedyś większe szczury?
Wyższy ode mnie! Przestańcie sobie robić jaja! Idziemy, dawajcie!
Dobra, chłopaki.
Zipek ma rację, Zipek ma rację. Dobra, chłopaki, czy coś się zmieniło na chacie? Stary, zobacz!
Tak!
Patrz!
Ej, dobra, to faktycznie wygląda, jakby ktoś puścił jakieś myszy na chatę.
Patrz, patrz, normalne to jest, że szczury jak jedzą frytki, to rozsypają po całej chacie.
Tak?
Tak.
A skąd wiesz?
Bo miałem szczura na chacie. Mysia.
Pusia?
Mysia.
A.
Dobra, no rozsypane frytki szczur, no dobra.
Patrz, zamówił ciastko w maku.
Nie, on po prostu zjadł, bo ktoś zamówił ciastko w maku.
A, no tak.
Stary, to... Kuchnia!
O kurna, o nie, stary!
Ziemniaki? Stary, on jadł normalnie z blatu!
To nie są ziemniaki, stary!
Ej, Wiktor, podaj!
Nie, nie rób tego chłopaki!
Podaj ziemniaka!
Chłopaki, to nie są ziemniaki.
Dobra! To co to jest?
To są jego bobki.
Zipek, podaj!
Stary, co by to nie było, to się aż za bardzo prosi. Ale śmierdzi, dobra.
Ale się psuje.
Panowie, nie róbmy trzody, nie jesteśmy jakimiś szczurami, żeby tak robić.
No.
Dobra, a co tego szczura, gdzie on jest?
Co ty robisz? Ale masz odruchy.
Ja nawet nic nie czuję. Ja nawet nic nie czuję. Dobra, panowie, a może na dworze coś się stało jeszcze?
Jeszcze broń, czemu wy chodzicie tak nieuzbrojeni, nie?
Masz rację, stary.
A ja cały czas myślę, że tego szczura nie ma na chacie, nie?
Co? Nie ufasz mi?
Czemu? Ej, Milo nie miał posprzątać tutaj?
Ej, stary, on tutaj posprzątał.
Mnie też mi się wydaje, że Milo sprzątał na chacie.
Ktoś to narozwalał.
Dobra, Milo miał tu ogólnie posprzątać i jak widzicie, tu nie jest jakoś ogarnięty i nie wiem czy...
No nie. Jej! Szczurze bobki!
Tak. Podnieśmy to.
To są szczurze bobki.
Dobra, nie no, wyglądają normalnie. Trzeba się nimi zająć.
To nie to.
Ale to nie to.
Też ten. Chłopaki, ja mówię o tym.
O!
Przysięgam, że ta baza była rozwalona i nagle jest postawiona.
A czemu tu jest żarcie?
Mhm.
Resztki.
Chłopaki, McDonald's.
No, szczury lubią.
Gdzie był rozsypany McDonald's?
No.
W kuchni.
Czyli on stąd myślisz, że nie, że co?
Ja, stary, myślę, że on sobie tu zrobił gniazdo. Normalnie przyniósł kołdrę z góry i przyniósł całe żarcie, co było na chacie.
To czemu go tutaj nie ma?
Stary, nie mam pojęcia.
Na polowaniu w tym.
Pamiętaj o tym, że ten szczur nie wszedł do domu, nie wiem, w nocy czy rano, tylko 15-20 minut temu. Przy czym nie wiem, co się teraz dzieje.
Otwarte?
Panowie, a może sprawdzimy monitoring? On działa w dzień, czy tylko w nocy działa?
Działa, działa, cały czas działa.
No to zajebiście.
Ty, no nareszcie i mi uwierzycie mi.
Tak, stary, bez kitu, możemy zobaczyć. W ogóle to powinien być twój pomysł, a nie mój.
No.
Ale dobra, obronię twój charakter.
Dobra, zapomniałem po prostu.
Chodźcie na kanapę, zobaczymy te nagrania. Dobra, panowie, mam kompa.
No.
Odpalamy wszystko, co trzeba. Dobra, panowie, pierwsze nagranie faktycznie jest dosłownie 37 minut temu.
Ja wiem.
Pa! Pa!
Co to jest?
W sensie mówię, że ten twój gość szczur, kurna, jest normalnie, wchodzi tutaj. Patrz, jak wącha.
No.
O, ej, chłopaki.
Tak.
Czym on ma płaszcz?
Mówiłem wam.
Przecież szczury są mega niehigieniczne.
Czekaj, ja zapauzuję. Co jest grane?
No mówiłem wam przecież.
Serio? Serio? Ja przysięgam, cały czas myślałem, że walisz ściemę. To jest ten McDonald's, stary.
O kurna.
To jest ten... Jak on sobie tak, stary, tak wziął.
No, no bo on był głodny, no.
O kurna, no.
Mówiłem, nie dokarmiajcie zwierząt, bo
Smacznego. Ale on wszystko
Ale
przychodzą.
dokarmi.
to Paweł Suska cały czas tym kotom wystawia te mleko i one potem wchodzą i szczają na górze.
Tak. Nie tylko, widzieliście te bobki?
Kurde.
O kurna.
Dobrze, że nie ma dzisiaj Pawła Suski, bo jakby był stary.
Dobra, stary, patrz na to, co się w kuchni dzieje.
Ale przecież Paweł jest.
Zipek, Zipek, patrz. On sobie nalewa wodę z lodówki, pije tak bezpośrednio praktycznie.
To jest obrzydliwe, nie? A ja dzisiaj też tak samo piłem.
I te ziemniaki rozwalił. O nie.
O nie, a my się tym bawiliśmy.
Stary. No.
Chłopaki, musimy wstawić metalowe drzwi do naszej chaty i metalowe okna.
Jest spora o kurde, ale brudne ręce mam teraz.
Ej, a kto w ogóle... Czemu drzwi były otwarte?
Przecież Milo jest w firmie. Wszyscy prawie są w firmie.
Stary, przed nami było z 5 osób tutaj chyba.
Mhm.
Patrzcie, wchodzi najpierw do twojej bazy. Idzie? Tak, wszedł do twojej bazy.
Co on tam robi?
On się położył tam!
Stary, bo on się poczuł jak w domu, bo to jest klatka.
A, no.
Patrz, przychodzi obok teraz Ernesta klatki.
No, szczury.
Jakiej klatki? On namiot.
W sensie ten, materacy. No i dotarł do mojej.
No.
Ewidentnie mu się tam spodobało, coś tam sobie zaczął robić.
Robi sobie koczowisko, no. Ej, nieprawda, moja jest lepsza niż twoja. Nie wiem, dlaczego wybrał akurat to.
Osobiście dla szczura też uważam, że twoja jest lepsza.
No. Stary, jakim cudem w ogóle on jest tak gigantyczny? Przecież szczury takie nie istnieją.
A stary, a pamiętasz Wojowniczych Żółwi Ninja Splintera?
A, no tak, i to też były żółwie.
On był ogromnym szczurem. On teraz wraca do domu, zabiera całą pizzę, zabiera całego McDonalda i jeszcze coś, a jeszcze stąd od McDonalda.
Stary, ale on urośnie. Będzie jeszcze większy.
I patrz, i nagranie z dworu i zanosi to do bazy. Wchodzi teraz z powrotem do domu i pa jak biegnie na górę szybko.
Co? Ej, ale jak on się rusza dziwnie, co nie?
Tak, on tak chodzi, o.
Stary.
Ewidentnie mu się podoba w tej sypialni. I wchodzi na łóżko i się położył na łóżku w tej chwili.
No.
Mhm.
No i...
Ej, a może go adoptujmy?
Poczekaj, stary, niech dokończy, zobaczymy, gdzie on jest teraz, bo on cały czas jest gdzieś na chacie, nie?
Adoptujmy go, stary, please.
Patrz, zabrał całą kołdrę z poduszką.
Możemy mieć w końcu zwierzątko składowe.
No i zaniósł kołdrę do swojej kryjówki. Poszedł gdzieś i koniec. Za nowe nagrania są, bo się jeszcze nie zapisały w chmurze.
Musimy go poszukać. Musimy go znaleźć.
Musimy poszukać, musimy wytropić teraz.
Musimy go oswoić, potrzebujemy ser.
Idziemy po ser i szukamy szczura.
Szczury nie jedzą sera. To myszy.
A co jedzą?
Jedzą, ale szczury też zjedzą ser.
To myszy. Nie.
Nie?
Dobra, chłopaki, czyli stanęło na tym. Mamy szczura na chacie i chcemy się go pozbyć, albo zaprzyjaźnić, albo go oswoić. Na co w takim razie lecą szczury? Nie, czemu się uśmiechasz? Także nie wiem, czy szczury na ser polują, czy na co? Chyba na śmieci.
Nie no, ogólnie szczury wszystko jedzą.
Zróbmy mu...
Szczury jedzą wszystko.
Tak, zróbmy mu całe żarcie, jakie jest, mu wystawmy, żeby go zwabić.
Całe... Dobra, no to dawajcie do lodówki.
Ej, i zróbmy takie pudło, kijek stary, i jak on przejdzie, to się wtedy zamyka i go złapie.
Ale to jest humanoidalny szczur.
Ale my mamy pudła na kartony na ludzi.
Ale chodzi o to, że on się ogarnie. On nie jest taki głupi.
Szczury są mądre ogólnie.
Właśnie, on jest tak samo mądry jak wszystkie szczury, czyli...
No właśnie.
No to czemu ma wejść w pułapkę?
Ale normalne szczury też wchodzą.
Dlatego, że szczury też wchodzą w pułapkę, bo są chciwe.
Dobra, idź po karton, idź po patyk, ja idę po jedzenie i zaraz się spotykamy i kombinujemy całą pułapkę.
A ja dwa!
Raz! No! O Boże Zipek!
Za duży!
Nie taki patyk!
Co? Stary, to nie jest wcale takie lekkie.
Ja nie wiem, ostatnio z Zipkiem się coś dziwnego dzieje. Odkąd? No, nie wiem. O, to jest dobra robota, proszę państwa. Ja, chłopaki, już mam prawie całe żarcie, a ty?
Nice, no ja mam karton, tylko dałem.
Ale musisz go złożyć, stary.
Jest złożony. Mam go rozłożyć w sensie.
No.
Złożyć w ten kwadrat.
Rozłożyć.
Rozłożyć.
Rozłożyć. Wiktor, zacznij gadać.
Zipek, ale to ty odwalasz z tymi patykami coś. Jak to wygląda? Trzymaj, kompletuj to, bo Zipkowi nie mogę tego zostawić, ja idę po żarcie już ostateczne.
Taśmę przynieś, stary.
Zipek, czy dasz radę sobie z taśmą?
Jasne.
Przywiezie tu taśmę produkcyjną zaraz.
Co jest? Ej, Zipek! Kurna no, zostawić Zipka, gdzie ty jesteś?
W łazience? Ernest! Co się dzieje? Zipek!
To jest za ciężkie! Nie dam rady sam!
Ziom. Ja prosiłem o taśmę, ale nie taką taśmę. Szarą taśmę, duct tape. Dobra, widzowie, całe jedzenie jest już przygotowane, wyniosłem na dwór. Zipek tu widzę coś kończy. I co?
Wiktor, a może być czarna? Bo nie ma szarej. Ja ci maluję już na czarno.
Tak, stary, może być czarna, może być nawet żółta.
Dobra.
Nawet fajną przyniosłem, stary.
Tak?
Tak, no jest.
No to trzeba było od razu mówić, a nie każesz szarą przynosić. Skąd mam wziąć szarą, jak szarej nie ma w domu?
Oj. Jestem naprawdę z ciebie zadowolony.
Nice.
Zajebiście, stary. Daj teraz, ja już dam mu tą taśmę, dobra? Ernest, trzymaj taśmę. Zajebiście, dobra, chłopaki, ja przyniosłem trochę sosu czosnkowego i monstera. Myślę, że szczur na to może polecieć. Dawaj, stary patyk. Ja już umieszczam, stary, to jedzonko. Oj, oj, oj.
No, dawaj, ale tak, żeby się wbił idealnie.
Czekaj, mi się monster wylał. Nie, wydaje mi się, że teraz jest dobrze.
A weź ten, co ja załatwiłem.
Ten duży, o kurna, ta kłoda może być... No, Zipek, pierwsza dobra robota dzisiaj. W sensie perfekcyjna robota, bo dobra jest cały czas.
I pasuje do tego, do taśmy, bo też jest czarny.
Tak, to prawda. Jest czarna taśma i czarny patyk.
Ups.
Ziom!
Sorry.
Dobra, chłopaki, mamy już przynętę.
Mhm.
Idziemy się teraz schować i wyczekiwać szczura. Tak. Proponuję się schować w bazie Zipka. Dobra, chłopaki, minęło już jakieś pół godziny. Czy coś się tam dzieje?
Chyba nie.
Zipek, to u ciebie wszystko okej?
Ej, chłopaki, chłopaki, chłopaki!
Co jest? Co jest? O kurna! Jest! Ale to przerażająco wygląda w prawdziwym życiu, stary.
No. Stary, wywalony to jest.
Co? O! Jorgnął się. Stary. O nie! Stary, prawie nas zauważył, ale się wkurzył.
Ej, nie wziął w ogóle jedzenia. Zorientował się, że to pułapka.
On pobiegł wkurzony na chatę.
Mamy demolkę.
Nie, stary, czekaj. Włącz kamerę, zobacz, gdzie on teraz jest. Szybko. O nie, to ty musisz włączyć, bo ty znasz hasło. Coś takiego?
Przestań gadać widzom.
Dobra, i nieważne. I gdzie jest, stary?
Obczaj, stary. Ej, jest na basenie. Co to jest?
Jest na basenie.
Pringles bierze?
Tak, otworzył Pringlesy.
Ej, ja chciałem te Pringlesy.
Ale one są akurat mega niedobre, także dobrze on je zje.
Dobre, najlepsze.
Dobra, chłopaki, jest na basenie. Bierzcie każdy włócznie i raszujemy na szczura.
Dobra.
Zipek jaką technikę obrał.
Straszam go dźwiękiem.
Dobra. Ej, spokojnie, ja wejdę pierwszy. Ej, jest! Patrzcie! Spierdziela te chipsy!
O, co robisz? Wynocha z naszego domu.
Wynoście, wynoście z naszego domu! Nie ręczymy za siebie! Ej, co jest? Chłopaki!
O kurna!
On zniknął!
Gdzie on jest?
Koniec.
Nie ma go.
No nie, ewidentnie go nie ma, chłopaki, nie?
No nie ma, bez kitu.
Nic nie widać totalnie.
Musi być w rurach.
Zostaliśmy ze szczurem w kanałach w naszej chacie. Co o tym powiecie?
Przerąbane, ale chyba każdy tak ma.
No ale w końcu mamy zwierzątko składowe.
Tak, Paweł się Suska ucieszy bardzo, że mamy...
Dobra, wrzućmy trochę jedzenia do basenu teraz.
Nie, stary.
Nie.
Ja na tą chwilę mam dosyć. Także jak chcecie, to się bawcie. Widzowie, wam dziękuję za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że człowiek szczur już nie powróci. Trzymajcie się.